Szok i niedowierzanie, czy Robert Lewandowski przyjedzie na mecze reprezentacji w listopadzie, czy dostanie zgodę, zielone światło ze strony Bayernu Monachium. No właśnie, pojawiły się kontrowersje tego typu, czy Robert Lewandowski zostanie puszczony przez Bayern Monachium na mecze reprezentacji, a przypomnę, że taka sytuacja ma miejsce chociażby w przypadku piłkarzy Werderu Brema, którzy nie dostali zgody na to, żeby opuścili Niemcy, żeby pojechali na mecze reprezentacji, a to wszystko w kontekście koronawirusa, tak, to nie jest brak zgody, nie bo się nie zgadzamy, bo będziesz kontuzjowany, tylko ze względu na koronawirusa. Mało tego, tutaj dochodzi też kwestia kontrowersyjna dotycząca kwarantanna, więc zawodnik, który opuszcza Niemcy, przyjeżdża do Polski, będzie występował, ale jak wróci do Niemiec, będzie musiał się poddać obowiązkowej kwarantannie. No i co w związku z tym, czy to nie będzie powodować, że Robert Lewandowski wróci z meczów reprezentacji Polski, ale na przykład nie będzie mógł wziąć udziału w meczach Ligi Mistrzów czy meczach ligowych w związku z obowiązującymi przepisami sanitarno-epidemiologicznymi w Niemczech. No właśnie, dzisiaj na temat całej tej sytuacji, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, nigdy nie było problemu, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego i przyjazd na reprezentację Polski. Bayern Monachium zawsze się zgadzał, chociaż teoretycznie mógłby powiedzieć: nie, nie zgadzam się, nie chcemy ciebie puścić, bo będziesz kontuzjowany. No przecież była taka sytuacja, gdzie Arek Milik został świeżo co kupiony przez Napoli, tak, za 32 miliony euro, pojechał na mecz reprezentacji Polski i miał kontuzję, potworną tak naprawdę kontuzję, która go wyeliminowała przez kilka miesięcy z gry w piłkę i to było na samym początku, jak właśnie Napoli go kupiło, no więc klub teoretycznie mógłby powiedzieć, no co to za zakup piłkarza, który praktycznie tak za takie potężne pieniądze zaraz po prostu przyjeżdża i jest kontuzjowany zamiast pomóc drużynie. Natomiast tutaj jest zupełnie inna sytuacja w kontekście Roberta Lewandowskiego, ponieważ niektóre kluby w Bundeslidze rzeczywiście nie zgodziły się na to, żeby piłkarze opuścili tutaj tak kluby, czy po prostu wyjechali na mecze reprezentacji. Nie dlatego, że mogą być kontuzjowani czy jakieś inne problemy, tylko w związku właśnie z obawami dotyczącymi koronawirusa, tak? A tym bardziej no, mogłoby to być po prostu istotne w kontekście Roberta Lewandowskiego, no bo Robert Lewandowski jest najlepszym zawodnikiem w Bundeslidze, królem strzelców, no to Bayern Monachium powiedział, nie, nie, nie puścimy go na mecze reprezentacji, bo nam przywiezie po prostu jeszcze koronawirusa, zachoruje, będzie to niedobre. No okazało się, że nie ma takich obaw, tak naprawdę Robert Lewandowski może spokojnie przyjechać na mecze reprezentacji Polski, ponieważ Hans Flick dał praktycznie zielone światło. Został ostatnio zapytany na konferencji prasowej właśnie w tej kwestii. Powiedział w ten sposób: każdy lubi grać dla kraju, jesteśmy otwarci i pozytywnie nastawieni w tym temacie. Tak mówił tutaj Hansi Flick na konferencji prasowej. No Hans Flick może powiedzieć w ten sposób, że jest pozytywnie nastawiony, bo Wyniki ma bardzo dobre, tak? I Robert Lewandowski, i Bayern Monachium, same zwycięstwa. Poza tym, gdyby nawet zabrakło Roberta Lewandowskiego, tak, to było w jednym z ostatnich meczów, gdzie Robert Lewandowski nie wystąpił od pierwszej minuty, no to są też inni świetni zawodnicy, więc to nie jest tak, że cały Bayern Monachium oparty jest na Robercie Lewandowskim. Natomiast gorzej by było, gdyby na przykład Bayern Monachium był tutaj rzeczywiście, tak, było tam sporo przypadków osób zakażonych koronawirusem, wtedy nie wiadomo, czy byłoby takie zielone światło ze strony Bayernu Monachium. Natomiast tak, trzeba powiedzieć o tym, że reprezentacja Polski będzie rozgrywać teraz 3 mecze w przeciągu kilku praktycznie dni. Będzie to bardzo intensywny praktycznie czas. Pierwszy mecz jest 11 listopada z Ukrainą, następnie 15 listopada z Włochami i z Holandią 18 listopada. Istnieje dużo zagrożenie zakażeniem się koronawirusem. Nawet tu nie jest kwestia na samym zgrupowaniu, bo pewnie będą zachowane wszelkie środki bezpieczeństwa, piłkarze będą testowani co chwilę na obecność koronawirusa zaraz po przyjeździe, na 48 godzin przed jednym spotkaniem, drugim, trzecim i tak dalej. Tych testów będzie aż do znudzenia, to co mówił ostatnio praktycznie Robert Lewandowski, że po prostu tych testów jest mnóstwo, tak, i jeśli chodzi o Bundesligę i mecze reprezentacji aż do znudzenia. Natomiast, no właśnie, niektóre kluby rzeczywiście mają obawy, że piłkarze mogą przywieźć takiego koronawirusa i mogą zarazić kolejnych zawodników. Natomiast tak, Hansi Flick jeszcze mówi w ten sposób, tak mówił na konferencji prasowej. Cytuję: pozostajemy w kontakcie ze wszystkimi federacjami, ważymy za i przeciw. Na tę chwilę wszyscy otrzymają zgodę na grę dla swoich reprezentacji. Taki mówił Hansi Flick na konferencji prasowej. Warto powiedzieć, że inna sytuacja była, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, jeżeli przyjeżdżał na mecze tutaj październikowe reprezentacji Polski, a inna sytuacja jest praktycznie w listopadzie, tak, no bo te mecze wcześniejsze, no to w Polsce aż nie było aż tak dużo przypadków osób zakażonych koronawirusem. Natomiast te mecze praktycznie tutaj listopadowe to jest zupełnie inna sytuacja, gdzie w Polsce mamy do czynienia praktycznie po 27, 24, niedługo będzie 30 tysięcy osób zakażonych koronawirusem. No ale to na pewno dobra informacja, optymistyczna, także Bayern Monachium puszcza Roberta Lewandowskiego na mecze. No muszę powiedzieć, jeśli chodzi o Werder Brema, tam była taka sytuacja, jest taka sytuacja, że kilku piłkarzy dostało zakaz tak naprawdę wyjazdu na mecze reprezentacji, o zakaz opuszczania tutaj Niemiec. Jeden piłkarz z Werderu Brema dostał zgodę na rozegranie meczu reprezentacyjnego, ale tylko dlatego, że ten mecz będzie odbywał się w Niemczech, niedaleko praktycznie tutaj, gdzie piłkarz mieszka, tak? I tylko dlatego, że stosunkowo to jest niedaleko od miejsca zamieszkania, to piłkarz może pojechać na ten mecz, ale inni piłkarze, którzy mieliby opuścić kraj, no to na to praktycznie klub się nie zgodził. Pytanie też jest takie, jaką decyzję ostatecznie podjąłby piłkarz, tak? Ja na przykład bym mimo wszystko i tak pojechał na mecz reprezentacji, czy po prostu klub by mi zakazał, czy też nie, no bo to jest mecz reprezentacji, jest to siła wyższa, jest to po prostu jakby, no, klub jest bardzo ważny, tak? Ale reprezentacja jest też bardzo ważna, istotna, no i tutaj trzeba po prostu jechać na ten mecz reprezentacji, chyba że rzeczywiście byłaby taka sytuacja, także duże zagrożenie, czy po prostu, nie wiem, tutaj taka sytuacja, że selekcjoner by mi nie potrzebował, czy powiedziałby, że jeżeli nie musisz, to nie przyjeżdżaj i tak dalej, no to jest inna sytuacja, natomiast reprezentacja, no to tak jak potrzeba kraju, tak, no to występuje się dla kraju, nie przyjeżdża się, to nie gra dla pieniędzy, dla splendoru, prestiżu czy reklamy, tylko po prostu dla reprezentacji kraju. Pamiętajmy też o jednej rzeczy, że ludzie w Polsce jesteśmy zmęczeni po prostu całą tą sytuacją z COVID-em, nawet ci, którzy są zdrowi, i piłka nożna jest ważnym elementem, tak naprawdę odskocznią, także możemy na tą chwilę odpocząć i obejrzeć praktycznie mecz, poemocjonować się wynikami czy spotkaniem piłkarskim. Nawet jeżeli to odbywa się bez udziału publiczności, jeżeli są puste trybuny, mimo wszystko jest to swego rodzaju właśnie odstresowanie, czy też atrakcja w tych nieciekawych czasach, więc to też jest bardzo ważny aspekt, tak? Natomiast no, widzimy, że tutaj Bayern Monachium nie ma żadnego przeciwwskazania, może po prostu piłkarz Bayernu spokojnie przyjechać na te mecze reprezentacji, a teoretycznie Bayern Monachium mógłby mieć obawy, bo przecież na ostatnim zgrupowaniu reprezentacji Polski Maciej Rybus był zakażony koronawirusem, no i miał troszeczkę pecha, jak ten taki karny jeżyk, tak? Praktycznie całe 2 tygodnie przesiedział w pokoju osamotniony, w pokoju po prostu w hotelu, to chyba było w Sopocie, tak? Jeśli albo w Gdańsku, albo w Sopocie w zgrupowaniu, więc miał po prostu pecha, aczkolwiek no wszystko miał podawane, tak, jedzenie i tak dalej, były te testy wykonane i tak dalej. Potem ostatecznie wykonano ten test, już nie miał koronawirusa, wrócił do Rosji, <laughs> natomiast no można powiedzieć, że miał pecha, bo dopiero co przyjechał, pierwszy test wykonany, okazał się, że zakażony, tak, i całe 2 tygodnie w odosobnieniu, no miał czas, żeby spędzić gdzieś nadrobić braki, jeśli chodzi o media społecznościowe, czy po prostu skontaktować się z bliskimi, krewnymi, z żoną, po prostu porozmawiać na Skype'ie, czy przez telefon, tak, <laughs> no bo tak to miał po prostu pecha, no ale najważniejsze, że nic mu się nie stało względem zdrowia, tak, bo tutaj trzeba pamiętać o tym, że różni ludzie różnie przechodzą koronawirusa, niektórzy bardzo to źle przechodzą, mają drastyczne objawy, problemy z oddychaniem, z po prostu płucami i tak dalej, muszą trafić do szpitala na tlenoterapię. Chociażby tutaj przykład Radosława Majdana, tak, że trafił też do szpitala, bo miał problemy z oddychaniem, też musiał być tlen podany, a przecież Radek Majdan był bramkarzem, tak, sportowcem, więc to nie jest kwestia tego typu, że koronawirus dotyka tylko osób w podeszłym wieku, mających inne choroby współistniejące, oni po prostu gorzej to znoszą, bo koronawirus może dotyczyć praktycznie każdego, tak, bez względu też na tutaj stan zdrowia. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.